No myślę, że tutaj raczej nikogo nie zaskoczę, tak? Raczej każdy w momencie, kiedy był, był dzieciakiem, no to jego takim marzeniem było zostać w jakimś takim popularnym zawodzie pracując, czyli lekarz, ewentualnie strażak, czyli taki, taki zawód, który raczej gdzieś niesie pomoc, tak? Wiadomo, że, że te plany później zostały zweryfikowane mocno, natomiast no to chyba było coś w ten deseń. <laughs> Tak, oczywiście. Moim pierwszym klientem był, był, jest tak naprawdę dnia dzisiejszego mój bardzo dobry kolega, rzekłbym nawet przyjaciel i osoba, która będzie świadkiem na moim weselu, także no, no nie da się zapomnieć pierwszego tego klienta, tak? Ojej, jest tego, jest tego naprawdę bardzo dużo. Jeśli chodzi o, o, o książki, to, to ja lubię czytać takie książki, które, które są ogólnorozumiane jako książki rozwojowe. I tutaj myślę, że w jednym szeregu mógłbym wymienić zarówno Briana Tracy'ego, jak i Roberta Kiyosakiego. Na pewno wpłynęły bardzo na, na mój sposób myślenia w dniu dzisiejszym. Natomiast jeśli chodzi o filmy, ja bardzo lubię Marvela, tak? Ja bardzo lubię filmy kostiumowe, także tutaj też ciężko wymienić jakiś taki jeden typowo wybrany, który, który, który zapamiętałem. Na pewno oprócz tego byłby to też Władca Pierścieni. No, myślę, że spotykać się z ludźmi, tak? Ja jestem taką osobą, która jest zdecydowanym ekstrawertykiem, także na pewno, na pewno lubię kontakt z ludźmi, sprawia mi to przyjemność, nie mam problemu, żeby tutaj gdzieś nawiązywać nowe znajomości. A wierzcie mi Państwo, naprawdę można bardzo fajne osoby spotkać, pracując w charakterze tej, tej osoby. Mega świetnym uczuciem też jest w momencie, kiedy już faktycznie ta dana osoba decyduje się z tym klientem, coś się wydarzy, dostanie wypłatę świadczenia, to jest naprawdę mega fajne uczucie. Bardzo, bardzo, bardzo to lubię i to jest taka też wartość dodana, która, która mimo wszystko sprawia, że tam mimo tych wszystkich różnych stereotypów, które czasami pojawiają się o naszej pracy, no to jednak sprawia, że, że to jest naprawdę fajne uczucie, kiedy wie się, że w, w takich momentach trudnych, kiedy ta polisa faktycznie jest, jest przydatna, no to faktycznie się sprawdza i pomaga po prostu najzwyczajniej w świecie. Nie lubię się spóźniać. <laughs> Staram się tego naprawdę pilnować. Ja wychodzę z założenia, że, że jakkolwiek to zabrzmi, jeżeli się spóźniamy, no to jest taki, taka trochę, tak można to odebrać jako brak oznaki szacunku. Tak, oczywiście nie zawsze mamy na to wpływ, no bo są różne sytuacje i czasami po prostu tak się dzieje. Ale wtedy prosta sytuacja, szybki telefon do danej osoby, słuchaj, taka, taka sytuacja, przepraszam, nie robię, spóźnię się, jest zupełnie inny odbiór, staram się tego bardzo pilnować. Także to jest, to jest chyba coś, czego zdecydowanie najbardziej nie lubię.
W czym ja jestem mistrzem? No to jest, to jest trudne pytanie, tak? To jest na pewno trudne pytanie. Myślę, że, że nie ma takiej zero-jedynkowej dziedziny, w której, w której jestem mistrzem. Myślę, że jakkolwiek to nieskromnie zabrzmi, jestem całkiem niezły w kilku różnych dziedzinach. Moja ulubiona potrawa? Myślę, że ciężko tak określić jednoznacznie. Na pewno, na pewno bardzo lubię, lubię kuchnię włoską, tak? Mam tu na myśli wszelkiego rodzaju makarony, pizzę zdecydowanie. Natomiast z każdej kuchni staram się wyciągnąć w miarę coś, coś dobrego. Myślę, że nasza, nasza rodzima kuchnia jest tak trochę wielokrotnie niedoceniana, a jest no naprawdę mega dobra i mega smaczna. No, tego jest na pewno bardzo dużo. Tego na pewno bardzo dużo, bo ja staram się tak naprawdę chłonąć te cytaty i inspirować się różnymi osobami. Myślę, że takim cytatem, który, takimi dwoma cytatami, czy też powiedzeniami, które gdzieś tam e, towarzyszą mi niemalże codziennie, to po pierwsze jest e, takie stwierdzenie, nawet nie pamiętam, kto to powiedział, powiem szczerze, natomiast e, facet jest warty tyle jego słowa. Powiem szczerze, to naprawdę mi utkwiło i staram się tego pilnować jak tylko mogę, bo to jednak świadczy poniekąd o nas jako osobie, jako pierwsze. Jeżeli byśmy chcieli popatrzeć tak troszkę bardziej górnolotnie, tak to określę, to na pewno bardzo mi się podoba cytat, który powiedział, zdaje się, Zig Ziglar, przynajmniej jemu się przypisuje to autorstwo. Mianowicie, winda do sukcesu nie istnieje, ale klatka schodowa jest zawsze otwarta, to na pewno. A trzecim, takim ostatnim cytatem, który ostatnio też bardzo, bardzo siedzi mi w głowie, jest cytat osoby, osoby, którą jest Kamil Bełz. I mianowicie jest to cytat: pracuj w ciszy, niech efekty robią hałas. Jaką jedną rzecz, nie mówimy o osobach, czyli o rzeczy, tak? E, <laughs> podejrzewam, że coś, co by mogło tam przetrwać, tak? Bo jednak mimo wszystko tutaj patrząc pod tym kątem, no to jeżeli mówimy o rzeczy, to pewnie, nie wiem, jakiś, jakiś nóż, piłkę do gry, o może to też ciekawą. Natomiast e, raczej coś takiego bardziej praktycznego. Bo wiadomo, jeśli chodzi o, o rzeczy, no to, to na tym bym się skupił, no bo pytanie dotyczyło rzeczy. Jak było osoby, to bym inaczej odpowiedział. Ku mojemu miłemu zaskoczeniu zostałem polecony przez osobę, która na co dzień jest, jest moim przełożonym. E, poleciła mnie, że mogę być tą osobą, która tutaj w Małopolsce może fajnie, fajnie promować e, ten portal. No i zostało to w ten sposób docenione, że nawet zostałem mianowany na ambasadora tej marki. Także tutaj typowo z polecenia, tak? Typowo z polecenia trafiłem.